Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie w tym weekendowym vlogu, ja i Karim. Tutaj jest mój mały piszk i zatrzymaliśmy się w drodze, no po prostu w drodze, ponieważ jest piękny motor. To jest to, co Karim kocha najbardziej, motory. Podziwiamy, oglądamy i robimy sobie zdjęcia. Może jakieś tutaj też wstawię. Zapraszamy Was na ten dzisiejszy film. Podoba Ci się, Karimku, motor? Fajny? Fajny motor. Pokażemy widzom, jaki motor tutaj stoi. Naprawdę robi też faktycznie wrażenie. Fajny motor stoi, tak Karim? Fajny motor. Taki no niebieski, duży przede wszystkim, ładnie pomalowany.
Fajna motor. Motor makowo. Idziemy do czynienia.
Tak, Karimku, idziemy do cienia, bo jest słońce duże, słońce praży i będziemy spacerowali tak, żeby nam nie było gorąco. Przed chwilą widzieliście mnie z Karimem na spacerze, a teraz ponownie, tylko że jesteśmy wszyscy razem we trójkę. Idziemy do sklepu, ponieważ chcemy zrobić zakupy i będą rzeczy na grilla, którego zrobimy jutro przed blokiem, tam gdzie robią sąsiedzi. Tutaj jest sklep Penny po drugiej stronie ulicy, także tam się teraz wybieramy, no i kupimy to, co trzeba. Tutaj idzie moja Anna razem z Karimem. Zobaczcie, od razu widać, że syn idzie z mamą, bo ma taki kapelusz po prostu. Kapelusz, a jak ze mną idzie, to ma czapkę zawsze tą niebieską taką ubraną, wygląda tak bardziej chłopięco, a teraz no to taki, taki, taki mamin synuś po prostu, <laughs> mamin synuś. Tutaj jest Penny, idziemy na zakupy. Zakupy zrobione, pokażę wam później co, bo nie będę robił unboxingu na parkingu, nawet mi się zrymowało, albo, albo może zrobię, tylko sobie <laughs> tutaj gdzieś po prostu przycupnę, to wam pokażę. Czekajcie chwilę. Dobra, będzie szybki unboxing. Przede wszystkim co? Drzewo kupiłem. Drzewo, e, podpałka taka po prostu na grilla. Tu jest kurczak, piwa tam są. E, co tutaj jeszcze mamy? E, ser taki na grilla, kurczaki i zapalniczka taka, węgiel, piwo dla mnie, dla Any i Deboni już tutaj gdzieś odeszli, a tam są. Karim ma właśnie soczek, który sobie popija. Tu mamy jeszcze e, ten węgiel taki. Jesteśmy już w domu. Karim z Aną są na dole, bo pójdą jeszcze na spacer, a ja chcę rozpakować zakupy i przygotować kurczaka. Przede wszystkim co wam pokażę, tak, wody mineralne, które będę chował tutaj do lodówki, bo niech się chłodzą. Dzisiaj bardzo dużo posprzątaliśmy razem z Aną w mieszkaniu. Ja umyłem całą lodówkę z zewnątrz, wewnątrz.
Także tak to wygląda. Tu jest to drzewo jeszcze raz, to zaniosę je do przedpokoju za chwilę. Mamy kurczaki, tak jak pokazywałem, i zaraz chcę je ugotować od razu. Tu jest taki ten ser na grilla, to to idzie do lodówki, bo to dzisiaj nie będę tego robił, bo to świeżo na grilla. Karim ma soczek jeszcze, zapalniczka. To dajemy do zamrażalnika. To jest winietę, czyli taki bakłażan mrożony. To jest mrożony i z tego ona będzie robiła sałatkę taką. W ogóle chciałbym zrobić zakuskę. To jest coś, co jest bardzo dobre, pyszne w Rumunii. Może spróbuję zrobić zakuskę jeszcze w tym miesiącu, jakby się udało pod koniec. Ale do tego będę potrzebował pomocy, bo trzeba zrobić na grillu tutaj. Sam nie będę tego robił. Mamy tak, piwa. Jedno dam do zamrażalnika, żeby mieć na teraz, reszta będzie na jutro. Co prawda może nawet więcej jak na jutro, chyba trzech nie wypiję jutro, dwa to może w moje urodziny. <laughs> A tutaj jest taka Silva, piwo z wilkiem. Jedno z moich ulubionych. Ona się pyta, takie ciemne te piwa kupiłeś? Wszystkie te? Ja mówię, no ciemne, bo ja lubię takie. A było w dobrej cenie też. To pomyślałem sobie, że będzie dobrze. Także to jedno niech idzie do zamrażalnika. I Anna ma kulera. Chciałem mi kupić więcej. Mówię, wezmę ci więcej tych kulerów takich. Ona nie, że tylko jeden. No to jak jeden, to ma jeden, to będzie miała na jutro. W takim razie chowam jej do lodówki. Tutaj o, będę mógł się napić lemoniady, bo się tak pić chce, słuchajcie. E, wezmę sobie szklankę jakąś. I lemoniada pyszna. Dzisiaj zrobiłem, już wczoraj ją nastawiłem, a dzisiaj po prostu przecedziłem, bo dałem miętę, tutaj są cytryny, dwa, dwie łyżki miodu, tak? Także taka lemoniada na zdrowie, na rok skol. Napijemy się. Nie za dużo, bo pisaliście mi, że jak mam mikrofon, to słychać jak piję. No słychać, no. Co zrobić? <laughs> Tak jest, dobra. Wszystko w miarę rozpakowane. I zabieram się za kurczaka. Dobrze, ostatnio prosiliście mnie też, żebym pokazywał coś więcej, jak przygotowuję jedzenie, a nie tylko jak ono jest po prostu już gotowe. I dlatego chcę też tak uczynić. Może zaoszczędzę jakichś takich detali, jak po prostu otwieram pudełko z tym kurczakiem. Okej, to ale przynajmniej chwilę do Was pogadam, pokażę Wam, jak te kurczaki wyglądają. Starałem się wybrać takie, żeby wyglądały po prostu ładnie. Hmm, Czy one są zdrowe, kto wie, no z marketu to z marketu. To nie są kurczaki ze wsi, ale tak.
Plan jest taki, muszę je umyć, przygotuję sobie garnek. Poczekajcie. Jest garnek, tutaj miałem, słuchajcie, w tym, w suszarce, także dobrze, będę je sobie tutaj mył. Ja lubię w zimnej wodzie myć, bo nie lubię w ciepłej. Nie. A jeszcze nawet ciepła woda leci z kranu. Także hece takie, ale dobra, umyję sobie to. Chcę przygotować taką przyprawę. Nie mam przyprawy do kurczaka jako takiej. Nawet zapomnieliśmy sobie po prostu kupić i trudno, no nie ma to nie ma, ale będę improwizował. Już nie chciało mi się iść drugi raz do sklepu, jeszcze wracając z tymi zakupami. I zaraz wam pokażę, jak będę robił własną po prostu taką marynatę do kurczaka. Myślę, że ona powinna być dobra, ponieważ czasami, a przeważnie zawsze w takiej prostocie, jak ja to mówię i nie tylko ja, jest siła. I to będzie smakowało na pewno dobrze. Już mam to prawie opłukane. Tutaj jeszcze jeden. Jeszcze jeden, no i niech się to gotuje. Ja zawsze używam, słuchajcie, wodę z filtra. Mam wodę z filtra. Filtr starczy nam na sześćdziesiąt dni, ale trochę częściej go wymieniamy, bo po prostu no, zużywa się. Zużywa się. Ta woda jest naprawdę bardzo złej jakości w Bukareszcie. Śmierdzi chlorem, więc trzeba używać wody z filtra. Dobra, jest to zalane. Jeszcze trochę zalejemy wodą. I to mogę stawiać teraz na ogień. Będzie mnie tutaj widać w tej kamerze? Czy mnie nie będzie widać jak... Bo sobie ustawiłem taki tryb, że mnie śledzi. Coś mnie będzie widać. Dobra. Gdzie ja mam zapałki? Tu są. Albo wypróbuję tą zapalniczkę przecież. Karimowi ona się podoba, bo Karim lubi taki wszystko, co z ogniem związane. O. Właśnie po to kupiliśmy zapalniczkę, żeby już nie używać tych zapałek. Zresztą takiej fatalnej jakości kupiłem te zapałki w Mega Image. One pocieram i się po prostu łamią. Dobra. Czekam, aż się to gotuje i robię przyprawę. Teraz tak z ręki pofilmuję, bo pytaliście się mnie kiedyś, gdzie ja tą kamerę postawiłem, jak coś filmowałem z góry. To zobaczcie, mam taki uchwyt do kamery, to jeszcze z GoPro. Jak kupiłem taki rozszerzony zestaw z GoPro, to mi zostało i to jest genialne, bo można to na magnesie sobie tutaj, to, to się trzyma, to naprawdę się solidnie trzyma, nie spadnie. Albo po prostu na takim zaczasku, na takim klipsie, także też można na tym klipsie, o tak i, i będzie się trzymała kamera. Także o, o nawet tutaj faktycznie <laughs> nawet wymyśliłem teraz. Będę robił przyprawę, pokażę wam. Dobrze, jesteście zainstalowani na piecyku gazowym, a ja tak, obieram czosnek Taki kupiłem, to jest nowy czosnek, on jest naprawdę rewelacja, pachnie ładnie, to jest raz, łatwo się obiera, są duże, duże te takie ząbki tego czosnku, także fajnie się to obiera, przygotowuje, nie ma z tym żadnego problemu. Słuchajcie, będę wyciskał ten czosnek do kubka, bo tutaj sobie zrobię taką miksturę, taką marynatę właśnie do tego kurczaka. No, trochę będzie vlog kuchenny, no trudno, co zrobić? <laughs> Chcieliście, pytaliście się, no to, to nagrywam. Nawet jak obieram czosnek. To są, słuchajcie, niby proste wszystko rzeczy, yy, ale niektórym albo się nie chce, albo nie myślą po prostu, jak zrobić. Ja już yy, właśnie chwaląc się powiem, mamy, o trochę stukam, mamy jakieś, jak to się mówi, doświadczenie w tym trochę gotowaniu i przez to wiem co, jak może smakować, jak łączyć jakieś smaki, jaka przyprawa może być do czego, jaka przyprawa nie może być i jakiej nie dawać, bo no nie będzie to smakowało, bo próbowałem też różnych rzeczy w swoim życiu gotując, tak? I, i człowiek się uczy na błędach przede wszystkim. Także co, wyciskamy ten czosnek tutaj, bo w dużej, znaczy ja wiem, czy w dużej ilości, te trzy takie duże ząbki, to ja myślę, że wystarczy. Nie będzie potrzeba więcej. Trzy duże. I już Wam pokażę, co tutaj jeszcze dodam. Mam niby taką przyprawę do kurczaka. Nie będę tu robił reklamy, bo mi nie płacą, ale to jest taka resztka. Ale dobra, dorzucę ją, bo się ją zużyję. Tak? I przede wszystkim papryka słodka. Będzie dobra. Ile? Nie wiem. O kurczę, <laughs> wysyłapało mi się yy, trochę obok. I ktoś się może zapytać, powinien łyżeczką, może ile, ile dawać tego? Ja mówię zawsze, że ja nie wiem ile. Ja po prostu daję na oko pewne rzeczy. No widzę, jak to powinno wyglądać. Jest trochę tej przyprawy. Otwieram sobie ten olej i żeby zalać tym olejem, pół kubka tak trochę. I pasuje chyba więcej trochę papryki. Ja już teraz wezmę łyżeczkę, żebym nie rozsypywał bokami, bo szkoda, żeby to później się gdzieś marnowało. Więc jeszcze dodamy dwie łyżeczki tej papryki. To jest słodka, nie jest jakaś ostra. O, i to będzie miało taką konsystencję lekko gęstą z tym czosnkiem. Nie potrzeba więcej dawać, no bo co do tej przyprawy. To jak to się zamarynuje, bo ja zrobię tak, że ugotuję ten, ten kurczak, on przestygnie i po prostu za, zamarynuję w tym oleju, w tej czosnku i tej przyprawie. I tyle, tak? I to sobie pójdzie do lodówki, ostygnie i na jutro będzie pyszne na grilla. No, także taki jest plan. Dobrze, jest tu ładnie już posprzątane. Do kosza to, co niepotrzebne, także Kosz można schować. Tutaj w Rumunii też kosze są, tak jak w Polsce, pod zlewem. Bo nie we wszystkich krajach tak chyba jest, z tego co wiem. My jesteśmy przyzwyczajeni do pewnych rzeczy, ale różnie to wygląda. Troszkę wody uzupełnię w filtrze, żeby była na później. Ja lubię, jak ta woda jest, bo ona potrzebuje trochę czasu, żeby się przefiltrowała, parę minut, a żeby była po prostu dobra do picia. Mamy też jak coś mineralną. Dla mnie się jeszcze chłodzi ten pyszny, nie cooler, tylko Silva w zamrażalniku. Jutro jedziemy na plac Berceni. Nie pojedziemy na Rachowa, więc nie wiem, jak to będzie, bo nie kupię tam raczej sójki, nie wiem, chyba że będą sprzedawali, to, to powiem Ani, żeby wzięła, bo plan jest taki, że ja będę spacerował z Karimem, a ona będzie robiła jutro zakupy. Ona tak zresztą nawet powiedziała, że tak woli, że tak będzie lepiej. On się mnie <laughs> będzie bardziej słuchał, a ona będzie mogła w spokoju zrobić zakupy. Także tak to jest. Ja sobie opłukałem trochę kieliszek i tu mam właśnie trochę cujki, którą jeszcze nie skończyłem. Będzie mnie tu tak trochę widać. Przesunę się w ten sposób i okno mnie troszkę tu wadzi, ale nieważne. I, i co, no trzeba będzie kupić tej cujki więcej. Ona naprawdę dobrze wchodzi, słuchajcie. Poczekajcie, przestawię tą kamerę może. O tak, będzie mi lepiej widać. To jest vlog. To jest vlog, to nie jest nic reżyserowane. Nie ma, że jest jakiś kamerzysta, aczkolwiek teraz filmuję w takim trybie, który mnie śledzi, więc możecie tak widzieć, że się przesuwa po, po ekranie, że tak jakby ktoś mnie filmował, ale to nie, to jest tylko <laughs> funkcja w kamerze. Tu odkładam, to jest butelka po soplicy, ale ta soplica to już nie wiadomo, to już po prostu poszła. <laughs> Skończyła się dawno temu, a tu jest cujka. Także na zdrowie, norok, skol wszystkim, którzy są pijący albo, albo nie pijący, to tak czy inaczej na zdrowie. Ach, naprawdę dobra ta cujka. Kurczak już się tutaj chyba ugotował, tak mi się wydaje, jest miękki. Nie ma co też, nie wiadomo jak to długo gotować. Ważne, żeby to było tak obgotowane, tylko no, paręnaście minut i wystarczy. Nie robię rosołu na tym. Tą wodę zaraz wyleję, bo ja, no taka ta woda. Żeby mogła sobie też zjeść, jak do nas przyjedzie, już wszystko wziąłem, tak? Jak do nas przyjedzie mama Any w poniedziałek, tak? To wtedy, żeby było wszystkiego więcej, będziemy mieć z niedzieli to, co będzie z grilla, oraz na poniedziałek wszystko. Także co, no polewamy całą tą przyprawą.
Brawo. Cała ta przyprawa i zaraz trzeba będzie to jeszcze tak trochę, a to może jak przestygnie, to po prostu rozsmaruję to dobrze, na razie jest gorące. Dobrze. Tutaj to jest tak, niech to przestygnie, a później to jeszcze wymieszam w tej przyprawie lepiej, żeby to było ca- w całości po prostu tak zamarynowane, ale to musi być zimniejsze i wtedy dam to do lodówki. No i będzie leżało sobie do dnia jutrzejszego. Jeszcze co jutro będziemy robili? Będę, muszę sprawdzić, czy mamy tutaj. O, jest folia aluminiowa. Nie za dużo, ona mówiła, że jest, ale może wystarczy. Wystarczy tej folii trochę. Parę ziemniaków, żeby, chyba że kupimy tą folię. Parę ziemniaków, żeby wrzucić tak do grilla, żeby się upiekły. Mam ochotę na takie. Dobra. Tyle na tą chwilę. Myślę, że zobaczymy się jutro. I mamy teraz niedzielny poranek. Czekam na Anę i Karima, jedziemy na plac, żeby kupić micz, kupić jakieś, no w ogóle zrobić zakupy na placu, ale jedziemy na ten plac Berceni, który jest w pobliżu nas, nie jedziemy na Rachową. Czekam na Karima, ponieważ on bardzo chce otworzyć kluczykiem samochód. Proszę bardzo, idzie tutaj Karim. Chodź, będziesz otwierał auto, masz kluczyk. Chodź, będziesz otwierał auto, proszę. Proszę, trzymaj kluczyk, otwieraj auto. Tutaj naciśnij ten przycisk, ten przycisk.
Uite acolo, ăla sus.
Naciśnij, o.
Tare.
O, jest, otwarte, brawo. Dojechaliśmy na Berceni plac targowy. Idziemy teraz, znaczy ja idę z Karimem, żeby tutaj sobie pojeździł na motorku. Zamiast wózka to wzięliśmy mu, żeby był trochę aktywny, a ona pójdzie robić zakupy. Także taki jest plan. Musimy mieć zawsze taką strategię, żeby on nie jojczał. To ona idzie kawałek z nami, a później <laughs> ucieka, żeby nie płakał piszk, że ona poszła na zakupy. Ale widzę, że jest spokojny. Mówię, poszła mama, poszła na zakupy, a my tutaj sobie pojeździmy, poczekamy na nią. No i Piszk póki co zaakceptował, także jest dobrze. Chodź tu! Gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz? Piszku, uważaj! Uważaj, Karim. Proszę bardzo, dojechaliśmy do miejsca, które jest ulubionym miejscem Karima tutaj. Muszę za nim biec, bo to się może źle skończyć. Daj rękę. Jest fontanna. Fajna. No, ty już jak zobaczysz wodę, to już pis, piszk stracony, tak? <laughs> Mokra woda, zobacz. Ale leci fontanna.
Pokaż widzom węża. Gdzie jest wąż? Tutaj pokaż. Patrz, jakiego mamy węża, Karim. Pokaż, jak robi wąż. <laughs> Jak robi sy? Jeszcze raz zrób, jeszcze raz zrób. No. Atakuje wąż? <laughs> Ja, ale robi wąż, brawo.
Do
No, brawo, brawo, jaki wąż. Chowasz go? To chowaj go tam do... Będzie pasażerem tutaj, do koszyka go dajemy. Do koszyka dajemy węża, nie bój się, nie zgubimy go, żebyśmy nie, nie zgubili. Będzie ten, a my jedziemy dalej, chodź. Jestem z Karimkiem na placu zabaw, taki odkryliśmy tutaj gdzieś na osiedlu. Zjeżdżaj ze zjeżdżalni, no zjeżdżaj. Proszę, jedź, no jedź, puść, puść ręce, puść ręce, brawo. <laughs> Mówi.
I'm, I'm
No szybko było. Anna kupiła dużo dobrych rzeczy, pokażę wam później w domu co i jak. Karim był bardzo grzeczny na spacerze, <laughs> pobawił się trochę na placu zabaw, trochę przy fontannie, pojeździł na rowerku, jedzie tutaj razem z Aną, bo jeszcze byliśmy kupić arbuzy, bo tam jest takie specjalne stoisko, gdzie sprzedają tylko i wyłącznie pepenę, tak się to mówi tutaj po rumuńsku. Jest pepene roszu albo pepene galben. No i kupiliśmy i taki, i taki. Jeszcze w sumie nie jest taki super sezon, jeszcze będzie trzeba trochę poczekać, żeby były lepsze te arbuzy, no ale już się zaczynają, sprzedają, to, to może spróbujemy, jak to będzie smakowało. Przygotuję je w lodówce, schłodzę, żeby były dobre i ten. Na razie zamykam, zamykam tutaj przybytek i co, wsiada, a jeszcze trzeba motor wsadzić. No i co, i jedziemy do domu.
Zaczynamy tutaj grillowanie. Zobaczcie, jest grill. Normalnie będziemy zaraz rozpalać. Sąsiad tutaj nam pomaga. Zaproponowali, żebyśmy się napili cujki. Nie będę go raczej filmował, sąsiada chyba, ale, ale przynajmniej <laughs> się napijemy, także co, będzie zabawnie, coś czuję. Proszę bardzo, jaki ogień. <laughs> Mamy normalnie tutaj sprzęt taki. Butle z gazem do rozpalania. Oni są tu przygotowani profesjonalnie. Zobacz, jaki ogień się pali. To nie jest sójka, to jest palinka, ale będzie palinka tak.
Palinka. Uh, pir.
E.
Pir.
Mhm.
Pir. Pir.
A to jest, a gruszkowa, a jest, a pir, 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 a pir.
Only pir.
No. De la, mm, cum se spune în română? Pere, de la pere, de la pere, da, de la pere. <laughs> Czyli gruszkowa palinka, ale ładnie pachnie. Zaraz będę kosztował.
Piață. Puteți să băgați acolo.
Proszę bardzo, już teraz dalsza część rozpalania grilla, jest węgiel położony. Co więcej, no pali się, <laughs> będzie się działo normalnie. Karim, Karim! Dobra, pokażę wam sąsiada. Tutaj jest sąsiad, bardzo miły człowiek. Rozmawiamy po angielsku, po rumuńsku i tak robimy grilla. Podoba ci się ogień, Karim? Zobacz, jaki ogień się tam robi. Robimy grilla w Bukareszcie normalnie. Zobacz, fajny? Jaki duży ogień. Anna nawet tutaj <laughs> robi przy grillu, także wszyscy jesteśmy zaangażowani.
N-am fost zilele astea, s-a făcut
Fajnie, fajnie. Fajna atmosfera tutaj. Mulțumesc frumos. Proszę bardzo, Karim, skosztowałem tej palinki, naprawdę była pyszna, ale mocna. E, żeby wypić taki shot, no to naprawdę e, jeszcze taki <laughs> duży jak dwa kieliszki, to było, to było coś. E, tak, mm, tak, zaraz podniesiemy kratkę i wrzucimy ziemniaki, żeby się tutaj piekły. A robimy sobie kurczaka jeszcze, mamy micz, także jest tego naprawdę i tam mamy taki ser do pieczenia, e, także myślę, że też będzie dobry. W ogóle powiem wam, że robienie grilla, <coughs> trochę dym, w Bukareszcie, no to jest naprawdę hit. To jest hit robić grilla w Bukareszcie. Ja się cieszę i chyba zaczniemy robić <laughs> częściej, bo skoro mamy taką możliwość, to powinniśmy z tej możliwości po prostu korzystać. Tak się pięknie wszystko smaży, zobaczcie. Tutaj kurczak, micz, za chwilę to będę przewracał. A Anna tutaj, proszę bardzo, położyła taki, taki ser. Tam jest i tak gorące, to on się zrobi, upraży, ten ser będzie dobry. Karim tutaj by <laughs> chciał różne rzeczy. Mamy ziemniaki też przygotowane takie w folii aluminiowej. Wrzucimy zaraz do żaru. Karim mówi, że chce <laughs> zobaczyć ogień, ale ognia za dużo nie ma. Wrzuciliśmy te ziemniaki tutaj w folii aluminiowej, także one się będą piekły. Zobaczymy, jak się zrobią. Myślę, że będą dobre. Karim, będziesz jadł ziemniaki z grilla?
Care mănâncă brână.
Jesz ser? Już jesz ser? Patrz, jak się robi. O, ser się piecze tutaj. Piecze się.
Ia cu
Piecze się. No i zaraz będę przewracał micz i kurczaki. Tak, Karim, mięso. Tutaj te kurczaki już widzieliście wczoraj we vlogu, gotowałem je, także one są obgotowane. One dużo nie potrzebują, żeby były zrobione. Będą naprawdę... O, jak to fajnie się piecze. O, Anna ma taki jakiś widelec taki duży do tego. No to dobrze to. No i co? No będzie dobrze, no. Myślę, że będzie smacznie na pewno. Popatrzcie się. Za chwilę będę przewracał mistrz. Czekajcie, odłożę kamerę. Już jest przewrócony na drugą stronę. Proszę, popatrzcie, jak to wygląda. Kurczak naprawdę wygląda idealnie. Jest fajnie przypieczony. Ponieważ był ugotowany, to będzie smaczny. Micz się smaży z drugiej strony, także ten Karim, co tam narzekasz? A ja otworzę sobie chyba piwko. Tutaj mam takie Silva, proszę bardzo, czarne. A Anna gdzie ma kulera? Gdzie ma kulera? Nie pije kulera, Anna? Bardzo dobre piwo Silva. Takie ciemne, na zdrowie Norok Skol. Coś pysznego. I tak świętujemy moje urodziny. Trzeba tutaj chyba podlać wodą, bo się pali. Anna robi zdjęcia, <laughs> jak to wygląda na grillu. A naprawdę wygląda fajnie. Nawet Anna tutaj pomaga, przewracała trochę, także nie jestem sam w tym wszystkim. Oj, oparzyłem się, bo dotknąłem się tutaj grilla. Jejku, jejku, oparzyłem się. Widzicie? To, jest, to się dzieje normalnie we vlogu. No i ten, i <laughs> Anna nawet skosztowała tego pliwa, piwa, <laughs> pliwa, piwa ciemnego, które tutaj mam. Tak, a tutaj wkładamy, bo tu już się już usmażyły niektóre kurczaki. Tak wyglądają. Są dobre, także te odstawiłem, a tam dalej będę przewracał i pilnował, żeby się nie przypaliły. Jesteśmy w domu, to znaczy oni <laughs> jeszcze idą, bo zbierają się, ale ja tutaj wyniosłem rzeczy, mamy wszystko przygotowane z grilla, będziemy sobie jedli, są też ziemniaki, proszę bardzo, takie upieczone, gorące, także będzie dużo dobrego jedzenia. Jest też jeszcze mm, Silva, taka, proszę bardzo, z wilkiem. Kolejną sobie dałem do lodówki, do zamrażalnika, żeby się schłodziła. Tutaj mam też ciasto urodzinowe. Ciasto urodzinowe, co prawda nie wiem czemu dali jedynkę, no może mam pierwsze urodziny, a może nie. E, nie, no pierwsze nie, ale będziemy później zapalali, będziemy, będę dmuchał symboliczną świeczkę, nieważne e, jaka tam jest liczba, jaki tam jest numer, po prostu ważna jest intencja i to, że tutaj jesteśmy wspólnie razem. Czekam na nich i nie mogę się już doczekać, ponieważ jestem bardzo głodny.